Cześć, tu Marek, witam po złej stronie. Jesteśmy w Oban. Tu zaczynamy drugi dzień naszej wielkiej podróży po Szkocji. Dzisiaj niestety musieliśmy zmienić troszkę nasz plan, ponieważ nie byłem w stanie wczoraj zarezerwować naszego miejsca na prom z Mallaig do wyspy Skye. Także co robimy? Jedziemy najpierw na lokację Skyfall, która była kręcona właśnie tu w Highlands. Potem kierujemy się na zachodnie wybrzeże, gdzie jest naprawdę kilka super miejsc, w których będziemy filmować, zanim udamy się do Ullapool, gdzie zostaniemy na noc. Także zostańcie ze mną, bo dzień zapowiada się naprawdę super.
Ponieważ drogi były totalnie puste, w ciągu kilkunastu minut dojechaliśmy do pierwszego ciekawego miejsca, mostu Connel. Kolejna atrakcja na naszej trasie to zamek Stalker, umiejscowiony na maleńkiej wysepce, który powstał w XIV wieku.
Właśnie ominęliśmy Glencoe Visitor Center. Jedziemy drogą do lokalizacji Skyfall. Muszę powiedzieć, że ta droga jest chyba najpiękniejszą drogą w całej Szkocji.
Wszędzie na postojach zatrzymują się tu turyści, żeby zrobić zdjęcia, bo naprawdę wygląda tu niesamowicie. Co myślisz, widząc to pierwszy raz?
No, różni się to od alpejskich widoków. One mi bardzo mocno przypominają tamte tereny, aczkolwiek tutaj zbocza są bardziej łagodne. No i nic dziwnego, że wybrano to na lokalizację do Skyfall. No, wygląda to fantastycznie.
Jeszcze nie jesteśmy na tej drodze. Mamy jakieś niecałe 6 mil, czyli 10 km do skrętu, do drogi Skyfall, ale jak widzicie, auta turystów stoją tutaj wszędzie. Niektórzy zostają tutaj na noc, niektórzy po prostu zatrzymują się, żeby wziąć fotki, bo lokalizacja jest niesamowita. Będziemy też mieli okazję wrócić tą drogą, ponieważ musimy się cofnąć jakieś 15 mil z powrotem. Także zobaczycie też, jak wygląda to w drugą stronę, jadąc w dół tej doliny, ponieważ widoki są tak samo niesamowite.
No a jak to jest w Szkocji z nocowaniem? No, tak jak mówisz, że oni zostają na noc, to można sobie tu rozbić namiot, nie wiem, camping, można zostać samochodem, czy...
Tak, generalnie w Szkocji inaczej do Anglii na przykład możecie rozbić się praktycznie wszędzie. Możecie zostać w namiocie, aucie, nie ma takich naprawdę ciężkich przepisów określających właśnie, gdzie możecie zostać. W Anglii jest znacznie gorzej. Tutaj możecie zostać prawie wszędzie. Mamy dzisiaj naprawdę napięty harmonogram, około 9 godzin jazdy. Także nie wiemy, czy nie będziemy musieli wykreślić pewnych elementów naszej, które zaplanowaliśmy podczas naszej podróży, żeby ten dzień troszkę skrócić, bo wiadomo, będziemy jeszcze stawać, więc zrobi się z tego naprawdę długi dzień. No i dotarliśmy do skrętu na drogę Skyfall. Na razie wydaje mi się, że mamy szczęście, ponieważ nie mijaliśmy jeszcze żadnego samochodu. Droga nie jest taka zła, więc możemy pojechać troszkę szybciej niż nawigacja to założyła pewnie, więc możemy troszkę nadgonić. No ale dolina wygląda naprawdę przepięknie.
A więc dotarliśmy na lokalizację Skyfall. Jak widzicie, niestety są tam też inne auta, aczkolwiek udało się nam uniknąć żadnych campervanów, bo to byłaby naprawdę tragedia. Pogoda moim zdaniem też dopisała, nie pada, udało mi się polecieć dronem. Jedyny problem był z meszkami, ale jak jest wiatr, nie jest źle. Kiedy wiatr się uspokaja, momentalnie przylatują. Także uciekamy dalej na następną lokalizację, bo tak jak mówiłem, czasu nie mamy zbyt wiele. Pomimo braku czasu nie mogliśmy sobie odmówić, żeby się zatrzymać i popodziwiać tych widoków. Następna na naszej drodze była droga A87. Oferuje ona naprawdę świetne widoki i super zakręty. Droga A87 doprowadziła nas do zamku Eilean Donan.
Właśnie przejechaliśmy obok zamku Eilean Donan. Jest to zamek, który jest dosyć sławny, jeden z bardziej sławnych w tych rejonach, ponieważ był w kilku filmach.
Tak, a mianowicie w oryginalnym Highlanderze, czy po polsku Nieśmiertelny, z Christopherem Lambertem i z Seanem Connery. A drugi film, z którego jest znany, to kolejny film z Jamesem Bondem, Świat to za mało.
Tak. Także kolejny znany punkt widokowy, który ominęliśmy, także no jest ich tu na pewno sporo. Jest to taka część świata, gdzie można znaleźć naprawdę wspaniałe diamenciki, jeżeli chodzi o jakąś starą architekturę i widoki, także wcale mnie nie dziwi, że w tak wielu filmach właśnie można znaleźć jakieś monumenty, budynki, które są w tej części świata. Musiałem to zrobić. Właśnie przejechaliśmy przez miejscowość Loch Carron. Tu tak naprawdę dla mnie zaczyna się prawdziwy West Coast, czyli zachodnie wybrzeże Szkocji, gdzie naprawdę nie ma cywilizacji. Zaraz zobaczycie, droga zmieni się w jeden pas, właśnie to się dzieje w tej chwili. I odtąd naprawdę są nieliczne wioski i tak naprawdę jest dzicz. Także tu dla mnie zaczyna się prawdziwa zabawa. Tak więc dojechaliśmy na najsłynniejszy przejazd górski tutaj właśnie w Highlands, do miejscowości Applecross, która jest po drugiej stronie tej oto góry. Góra ma tylko 500 metrów, ale jest naprawdę, wjeżdża się dosyć stromo, na koniec jest parę serpentyn, jest wąsko, no i jest to taka legenda właśnie tego regionu. Także wskakuję do auta i jadę, zanim zacznie padać. Niestety dronem nie polecimy, bo jest mokro, a na górze ponoć są chmury. Także jedziemy.
Tam się zaczynają hairpiny. So yeah, it looks like the top is covered in clouds. So that's where the hairpin starts actually, <laughs> so not great. Także dojechaliśmy na górę Applecross Pass. Tutaj jest dowód. Tu powinien być przepiękny widok na Isle of Skye, wyspę Skye. Niestety dzisiaj tego nie doświadczymy. Jest mokro, jest wietrznie, także spadam do auta. Zjeżdżamy cały czas, jesteśmy już blisko samego dołu, także można pojechać trochę szybciej. Droga tutaj nie jest taka dziurawa, widoczność jest lepsza. Zaraz będziemy na dole i rozpoczynamy jazdę dalej. Także jedziemy dalej drogą na północ od Applecross. Jest to pojedyncza droga większość czasu, ale naprawdę droga jest super. Można tutaj jechać prawie 60 mil na godzinę. Widać, czy coś jedzie, także naprawdę nie jest źle.
Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna drink my wine. Wanna move my feet, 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 wanna drink my wine.
W tej chwili przejechaliśmy przez Torridor. Kierujemy się dalej na północ. Jest tu dosyć ładnie. Zawsze starałem się tu zatrzymać, przelecieć się dronem. No dzisiaj nie wiem, czy warunki na to pozwalają, także jedziemy dalej. Za chwilę na końcu tej drogi udajemy się na punkt widokowy. Jeżeli tam będzie padać, będę naprawdę, naprawdę niezadowolony i rozczarowany, ponieważ stamtąd zawsze miałem super fotki samochodu. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Miejmy nadzieję, że może uda się nam tam polecieć dronem, jeżeli nie będzie kropieć.
Zboczyliśmy troszkę z trasy o jakieś 2 km, żeby znaleźć się na świetnym miejscu, takim, gdzie można sobie zaparkować, zrobić zdjęcie, gdzie widać pięknie drogę wijącą się w dole tej doliny. Także naprawdę cieszę się, że nam się to udało, pomimo tego, że kropi deszcz. Niestety bez latania dronem, ale i tak jest fajnie.
No i dotarliśmy do pierwszej plaży na naszej trasie. Plaży Gairloch. No i nareszcie dotarliśmy do Ullapool, gdzie zatrzymujemy się na noc. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten odcinek. Pamiętajcie, dajcie mu lajka, zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnego epizodu, który zobaczycie na kanale już wkrótce. Wielkie dzięki, że byliście z nami. Do zobaczenia wkrótce. Na razie. Cześć. A to mały przedsmak następnego odcinka.